No dobra, zaraz zobaczymy, czy w ogóle... Czy nas słychać, czy nas kurwa nie słychać. Jak się to... To słychać, czy nie słychać? To słychać, czy nie słychać? No i słychać i pięknie, i fantastycznie. Zróbmy coś dobrego i kurwa znajdźmy te jebane gwoździe. Nie wiem jeszcze gdzie. Ale już, już trochę żyjemy na tej wiosce. Najpierw to się musimy pozbyć paru rzeczy, bo nam trochę rzeczy będzie rosło. Zapierdalamy poszukać. O, coś ścięło. Nie, nie kopiemy. Co jest? Szukajmy naszej bazy. O, słyszę, słyszę was. Akumulator, no niepotrzebny. Dobra. Kurwa, dojrzał mnie. Jeszcze słyszę jednego. Będzie źle. No i nogę skręciłem. Dobrze, że nie złamałem. Kask to mam wyjebane na twój kask. No to blacha by mi się przydała, no ale... Na razie sobie darujemy. A jest smyk, tu mamy bliżej, znowu możemy coś posiać. Zawsze będziemy mieli gdzieś na spacery coś, coś, co możemy sobie zawsze zjeść. Zobaczyć, czy mam wodę. Dobra. Mhm.
Mm. Nie we w ten sposób. Gdzie jest to? Kuri, kuri. Dobra, to mamy. Mm-hmm. Co byśmy posiali? Nasiona papryczki. Nie, weźmiemy to kuri kuri z powrotem. A mamy żarcia w pizdu, także nie jest źle. I znowu wyskoczył mi błąd, kurwa, pada. To jest najlepsze. Poziom pada niski, a jest kurwa max. No to mnie rozwala. Co się dzieje? No. Straszne. Przeraża mnie to, no. Dobra, posadzimy. Będziemy próbować dopóki. A zasiejemy tu więcej. Pozbędziemy się tego. Jak mi możesz dzwonić, kurwa, że jest poziom zbyt niski, skoro jest full? No masakrucha. No ale dobra. Niech sobie wali. Olać to. No, tabletki chlorowe. Tabletki chlorowe weźmiemy. I weźmiemy kła. Kuri, kuri olejemy. Potrzebuję małą paczkę gwoździ. Jedna paczuszka gwoździ zrobiłaby tutaj mi robotę, no. Dobra, uciekamy. No powiem wam, że rozwala mnie ten. No połączymy sobie. No ale to później. A teraz nie wiem, czy teraz dobrze poszedłem. Tak. No musimy tutaj się niestety zajebać.
Ale coś jest nie tak z grą. Coś takie jakieś przyhaczanie. To takie niewąskie. Dobra, wytworzymy szmaty, tam sobie połączymy, tam mamy. Jakby nie patrzeć, szmata ważna rzecz. No. Tutaj mamy bandaż. Gdzieś jeszcze mamy, nie? Nie mamy bandaża. No i właśnie, dlatego potrzebujemy. Aha. Połącz. Mamy bandaż jeszcze. Tu cztery na sześć, tu sześć. Dobra, jebać tą szmatę. Mam nadzieję, że to ten dźwięk oznacza, że się respimy. Że się wszystko respi. Brzoskwinie w puszce. Otworzymy, zjemy. Nie pójdziemy głodni. Dobra, trzeba coś wyjebać stąd. Wszystkiego szkoda, nie? O właśnie, nie mam wody, ale to sobie zaraz wodę weźmiemy. Nereczkę zrobimy troszkę inaczej. Zjemy sobie teraz to. Napchamy się teraz. O, teraz będzie wyżera. Uj, oj, oj. Aż będziemy chorzy. Mamy naboje. Ale musimy iść do swojej bazy i tam musimy, musimy pokombinować. Gdzie my mamy, kurwa, jebane jakieś gwoździe. Ale weźmiemy jeszcze, my musimy jeszcze wziąć sobie wodę. Zaraz weźmiemy. Zobaczcie, jak to się robi. Bęc, bęc, bęc. Najpierw to idziemy jeszcze. Gwoździe? Nie.
Zestaw krawiecki. Ale też się nam przyda, bo możemy w ten sposób sprawdzić, czy mamy coś do naprawy. Mamy kurteczkę. I już kurtkę. Uj. Zaczęliśmy. Łatamy. Nam jest potrzebna. Grubo wytrzymała. Spodnie też. No, plecak też się rozjeżdża. Ale by było dobrze znaleźć teraz, kurczę, plecak jutowy. Nie jutowy, tylko... Mm-hmm. Leżysz, szmato. Dobre żarło. Nie przyszliśmy tu za żarłem. Ale zobaczmy, jak wygląda sytuacja. cztery, sześć. Weźmiemy tutaj bojówki, mamy full, trzydzieści pięć. Tabletki chlorowe. A tu jest kodeina, tak? Kodeina, tak, pomyliłem. Dobra, nie będziemy jeść. Za dużo ich coś tutaj jest. Następny, proszę. Kurwa, mnie tornister nie cieszy, ja potrzebuję gwoździe.
Dobra, mamy most, ale nie mamy gwoździ, jest dupa. No chuj mi wędka. Motyka też mi nie jest potrzebna, mam sprzęt. Ja potrzebuję gwoździe. Dobra, weźmiemy troszkę wody. Bo woda nam jest potrzebna. Oj, wodę to my potrzebujemy. I teraz mamy wodę z rzeki. Jej to raczej tak nie za bardzo pić. I już ją oczyścimy. Dobra, wracamy z niczym. Dobra, wejdziemy w, sobie w bazuchę i, i na tym chyba na razie skończymy na dzień dzisiejszy, bo... Czy na dzień dzisiejszy? No, na, na jakiś czas. Uuu, bo ich tu jest chyba za dużo. No weź spierdalaj. Mhm. Już dlaczego ich tu tylu jest, kurwa? Jakiś debil strzela.
Kurwa, nie zdążyłem zamknąć. I to może źle... Dobra, chodź. Nie mam ogródka. No było. Dobra, nasadzimy tego w chuj. Jeszcze pokażę wam, jak się reperuje pewne skórzane rzeczy, czyli takie wytrzymalsze.
No i pięknie. Teraz się zaczyna zabawa. Kurwa! Miałem kiedyś tu kartkę. No i nie wejdę do bazy, bo nie pamiętam. A była kartka. Mhm. Dobra. Polecimy w ciemno. Ale będzie pizda. Przekręcimy to tak. Nie. Tak myślałem. Dobra, trzeba się schować. Muszę poszukać tej kartki, ale masakrucha. Dobra, tu sobie przesiedzimy. Dziękuję za oglądalność. Ale ja muszę znaleźć kartkę ze ściągą. Jakie były hasła. Na razie, dzięki, pozdro.